Teorie spiskowe w McLarenie, co o nich sądzę? Ruszył proces Felipe Massy, a Claire Williams idzie w politykę. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na W oku padoku już tak na spokojnie po Grand Prix Mexico City. Będzie kilka słów o tym, co tam się działo, no bo e, wróciły pewne wyjaśnienia i w Mercedesie, i w Williamsie, i też organizatorów związanych z interwencją porządkowych, marszali. E, Będzie o procesie Felipe Massy rzeczywiście, bo ruszył w Londynie i już coś tam się dzieje. No i o Claire Williams, tak jak zapowiedziałem, ma nową wizję swojej przyszłości. Co z tej wizji wyniknie? Słuchajcie, zaczynam od informacji, którą podaje Grand Prix News. Właściwie już od jakiegoś czasu są przekonani, chociaż nie ma jeszcze oficjalnego komunikatu, że Franco Colapinto zostanie w zespole Alpine. Według nich Flavio Briatore miał im powiedzieć, że no jest przekonany, jest zadowolony i właściwie wszystko się zgadza, że Franco Colapinto zrobił też postęp i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podpisać kontrakt na przyszły rok. Myślę, że w Alpine to jest trochę sprawdzian, no bo wiadomo, że wchodzą dla nich nowe jednostki napędowe, czyli Mercedesa, muszą się z tym oswoić, to będzie taki sezon na budowanie zespołu, a nie osiąganie wyników, a że dostają sporo pieniędzy od Mercado Libre, czyli e-commerce'owego partnera Franco Colapinto, no to gdzieś tam im się to spina. Ruszył proces Felipe Massy w Londynie. Czego się domaga Felipe Massa? Odzyskania tytułu z dwa tysiące ósmego roku, który wygrał Lewis Hamilton na ostatnim okrążeniu. Przypomnę, przez mniej więcej dwadzieścia sekund Ferrari i Felipe Massa cieszyli się z tytułu. Lewis Hamilton wykonał odpowiedni manewr wyprzedzający, wskoczył na wyższą pozycję i to on zgarnął mistrzowski tytuł. I teraz wraca afera Crashgate, czyli celowe rozbicie się Nelsona Piqueta juniora w Singapurze. To już w jakiś sposób przecież zostało udowodnione, no bo posypały się kary z tym związane, ale jednak Bernie Ecclestone między innymi i Max Mosley to ukrywali. Sprawa jest dosyć skomplikowana, w każdym razie Felipe Massa domaga się osiemdziesięciu dwóch milionów dolarów odszkodowania i, i, i odzyskania mistrzowskiego tytułu, który zdobyłby, gdyby nie było afery Crashgate. Teraz tak, ruszył ten proces, zaczęły się jakieś tam pierwsze e, przesłuchania. Formuła jeden idzie w tę stronę, że Ferrari w trakcie tego sezonu popełniło mnóstwo błędów, że Felipe Massa jest sam sobie winien, bo nie był wcale najlepszym kierowcą i ten wyścig wcale nie zdecydował o mistrzowskim tytule, a w ogóle skoro mówi, że nie zależy mu na pieniądzach, tylko na odzyskaniu tytułu, to dlaczego domaga się osiemdziesięciu dwóch milionów dolarów? No, gdzieś poniekąd słuszne, ale wiadomo. Jedni prawnicy będą mówić to, drudzy prawnicy będą mówić to, dopóki nie wydarzy się nic takiego super spektakularnego, no to po prostu odnotowuję, że coś takiego się wydarzyło. Trzymam rękę na pulsie, jeżeli pojawią się jakieś nowe informacje z tego procesu, a na pewno, na pewno coś tam jeszcze wypłynie, no to się przekonamy. Przypominam, że Felipe Massa powołuje się też na wywiad z Bernie Ecclestonem, który w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powiedział, że no, Szybko się zorientowali i wiedzieli o tym, że to był ustawiony wyścig, ale Bernie Ecclestone, który obchodził właśnie <laughs> dziewięćdziesiąte piąte urodziny, Happy Birthday, mister Ecclestone, mówi, że niczego nie pamięta. No ale zobaczymy, jeszcze pewnie będzie przesłuchanie Ecclestona w Londynie. W ogóle może jakieś tam będą przesłuchania, się postacie pojawią. Szykuje się w każdym razie ciekawy spektakl dla wszystkich. Mercedes przyznaje się do błędu w Meksyku, analizując sytuację między Kimim Antonellim a George'em Russellem. Tam wiecie, chodziło o to, że no domagał się tam dramatycznie George Russell, żeby go przepuścił Kimi Antonelli. Mercedes bardzo długo podejmował decyzję, z tyłu naciskał. Kto tam naciskał? Ktoś naciskał, <laughs> a z przodu jechał Oli Bearman. Piastri tam chyba naciskał, tak? W każdym razie skończyło się tak, że Mercedes zgodził się na zamianę miejsc, ale strasznie długo podejmował tę decyzję i przyznali, że to było bez sensu, dlatego że kazali Kimiemu Antonellemu nie cisnąć za bardzo, nie zużywać opon, oszczędzać opony, a z drugiej strony Lewis Hamilton był na trochę innej strategii w tym momencie, miał świeższe opony, chciał wykorzystać ich potencjał i przetrzymali ten moment, za długo zwlekali. Wiecie, co lubię w Mercedesie? Że potrafią się przyznać do błędu i powiedzieć, mm, decyzja była jaka była, sytuacja była niezręczna, natomiast podjęliśmy ją zdecydowanie za późno, po czym przyznali się też do tego, że tak naprawdę późniejszy, późniejsza jazda George'a Russella pokazała, że bez względu na te opony to Mercedes niekoniecznie miał tempo, żeby zawalczyć o coś więcej w tym wyścigu, ale fajnie, że potrafią stanąć i powiedzieć, to była trudna decyzja, z jednej strony Antonellemu kazaliśmy robić to, z drugiej strony George miał lepsze tempo, zawsze to są trudne decyzje, no bo nikt nie chce, wiecie, nad, nadszarpnąć ego z któregoś z kierowców, który musi się usunąć, żeby ten drugi mógł pojechać szybciej. W każdym razie fajnie, że potrafią powiedzieć, nasza wina, wyciągamy z tego wnioski, pewnie w następnej sytuacji zachowamy się inaczej, sprawdzimy ich w następnej sytuacji, bo jeszcze się taka oczywiście może nadarzyć. Za chwilę powiem o spiskowych teoriach w McLarenie, bo się takie pojawiły, o tych kontrowersjach w Meksyku, bo też jest ich dosyć sporo. Co się stało w Williamsie z tą przekroczoną prędkością Carlosa Sainza w alei serwisowej. Ale zanim do tego e, przejdę, to nawiązując do Mercedesa, być może szukacie jakiegoś starszego Mercedesa albo innego samochodu. Jeśli chcecie kupić taki używany samochód, to polecam Wam skorzystanie z usług CarVertical. CarVertical jest partnerem tego odcinka, a ja polecam ich usługi, dlatego że wydaje mi się, że to jest bardzo sensowne. Mają bazy między innymi towarzystw ubezpieczeniowych z trzydziestu krajów, są w stanie przejrzeć te wszystkie e, informacje i wygenerować dla Was raport, na podstawie którego zorientuje się, zorientujecie się, wpisując numer rejestracyjny samochodu, który chcecie kupić, albo numer V I N, jaka jest historia tego pojazdu i możecie uniknąć po prostu przykrych niespodzianek. A przecież o to właśnie chodzi. Gdyby się okazało, że raport nie jest kompletny, to dostaniecie zwrot pieniędzy. Myślę, że to też jest bardzo fair. Natomiast jeśli skorzystacie z kodu M G trzydzieści i z linku w opisie tego odcinka, to dostaniecie trzydzieści procent zniżki.
No pamiętajcie, łatwo się przejechać na kup-, kupnie używanego samochodu i naprawdę łatwo się po jakimś czasie zorientować, że ach, mogliśmy uniknąć kłopotów. Jeśli chcecie uniknąć kłopotów, M G trzydzieści, link w opisie odcinka CarVertical, polecam. No to teraz o teoriach spiskowych i teraz, kurczę, nie wiem skąd to się bierze. Czy my tak strasznie trudno nam czasem uwierzyć, że coś po prostu dzieje się swoją koleją rzeczy, że jeżeli jest inaczej niż sobie wyobrażamy, to zawsze jest, a tam muszą być jakieś kombinacje. Chodzi oczywiście o Oscara Piastriego i Lando Norrisa i to, że teraz McLaren gra przeciwko Oscarowi Piastriemu. Ja się denerwuję na tę teorię i odpowiadam zawsze w jeden sposób. Po pierwsze, okej, może nam się nie podobać, czy komuś się może nie podobać to, jak McLaren to rozgrywa. Być może ktoś by oczekiwał, że zrobią to inaczej. Przypominam, że kiedy dwóch kierowców jednego zespołu walczy o tytuł i jak sobie spojrzycie na takie historyczne, e, pojedynki, to one zazwyczaj źle się kończą i to napięcie w zespole jest tak ogromne, jest tak nie do zniesienia, że jest ciężko. No i różnie bywało w różnych zespołach. Możemy wrócić do Senny i Prosta, możemy wrócić do Rosberga i Hamiltona, możemy wrócić do Hamiltona i Alonso. Naprawdę tych przykładów jest bardzo dużo. Poszukajcie ich, przemyślcie, zastanówcie się nad tym. Ja uważam, że McLaren postanowił to zrobić w trochę nowy sposób, ale bez względu na to, kto i jakby to robił, zawsze będą napięcia, niesnaski, nieporozumienia, jeśli jest dominujący samochód, a taki był w McLarenie do pewnego momentu, i jeśli dwóch kierowców walczy o mistrzowski tytuł. Teraz wszelkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że Oscar Piastri ma problemy z samochodem, czy też z tempem w kwalifikacjach na torze o niskiej przyczepności, albo wtedy, kiedy rozpada mu się trochę weekend i nie może zbudować tej pewności siebie. Tak było w Baku, tak było w Mexico City. Jak sobie przeanalizujecie okrążenie pomiarowe w kwalifikacjach Piastriego i Norrisa, to prawie cała przewaga, i analizuje to również Mark Hughes, oczywiście posługując się telemetrią i G P S-em, tak naprawdę cała przewaga Lando Norrisa nad Oscarem Piastrim wynikała z dwóch zakrętów. Po pierwsze z zakrętu numer jeden, gdzie dosyć dużo stracił na dohamowaniu Oscar Piastri i no tamten samochód nie wgryzał się tak jak Oscara Piastriego, i na e, zakrętach w, w sekcji stadionowej, gdzie opony zaczynały się już po prostu przegrzewać i ten samochód inaczej się rotował i tam dużo czasu tracił Oscar Piastri. Gdyby McLaren naprawdę chciał manipulować, to mogę się cofnąć do zeszłego sezonu i wy też się cofnijcie do Grand Prix Węgier, kiedy Lando Norris walczył jeszcze o mistrzowski tytuł, a kazali mu oddać pozycję na rzecz Oscara Piastriego. Ja wiem, że McLaren, że Norris jest dzieckiem Piastriego, ja wiem, że ojciec Norrisa wspierał McLarena, ale naprawdę, no spójrzcie też na to z innej strony. Na tyle, na ile mogą, starają się to robić fair. Ja to tak widzę.
A ci, którzy się doszukują teorii spiskowych, zawsze się ich doszukają. Jestem ciekawy, czy Oscar Piastri się obudzi. Zobaczymy to, myślę, że w najbliższym wyścigu, chociaż to jest weekend sprinterski. Gdyby, nie daj Boże, bo nie życzę tego w żaden sposób Oscarowi Piastriemu, posypał się pierwszy trening, no to będzie miał problemy znowu, no bo on tego pierwszego treningu potrzebuje. Zresztą zobaczcie, że to się bardzo często tak układało, że Lando Norris bardzo szybko wskakiwał na ten dobry poziom i miał dobre czasy po-, tych pojedynczych okrążeń pomiarowych. Oscar Piastri dłużej do tego dochodził i zazwyczaj dopadał Norrisa w trzecim segmencie kwalifikacji. Tam z kolei Norris się sypał mentalnie, tak mi się wydaje, i tracił tę przewagę. No przecież tak było naprawdę bardzo długo, teraz Norris nad tym pracuje, między innymi opowiadałem o tym w ostatnim odcinku, że już nie ma tej delty, tej różnicy czasowej na kierownicy, żeby nie, nie wywierała na nim dodatkowej presji. Przekonamy się, ja nie wierzę w te teorie spiskowe, oczywiście zawsze mogę się pomylić, yy, każdy się <laughs> może pomylić, natomiast yy, uważam, że McLaren rozgrywa na razie wszystko tak, jak potrafi najlepiej, nie unikając błędów, bo to też jest naturalna kolej rzeczy. Co sądzicie? Piszcie w komentarzach. No i właśnie, przy okazji bardzo chciałem wam podziękować za odzew yy, na mój apel związany ze scenografią, tę tutaj ściankę, która może się zmienić. Bardzo yy, fajnie na to odpowiedzieliście, dostałem dużo subów. tysiąc osiemset brakuje do pięćdziesięciu tysięcy. Będzie pięćdziesiąt tysięcy subów, będzie tutaj nowa scenografia, już ją tam rozrysowuję, no bo zakładam, że to się wydarzy dosyć szybko, więc jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje w oku padoku, dajcie proszę suba i tutaj za moimi plecami coś się niedługo zmieni. Kontrowersje z Mexico City ciąg dalszy. Mianowicie tak, chodzi, bo dużo pisaliście o tym w komentarzach, o e, pojedynku w pierwszym zakręcie, przestrzeleniu e, tych pierwszych dwóch zakrętów, tej szykany, o pojedynku w zakrętach trzy cztery. Słuchajcie, jest tak w każdej dyscyplinie sportu, że nawet posługując się powtórką w slow motion, nie da się wszystkiego powiedzieć jednoznacznie. I jeden sędzia powie tak, a drugi sędzia powie tak i każdy ma trochę racji i każdy trochę nie ma racji. I jeżeli chodzi o pierwszy zakręt, no to myślę, że sędziowie muszą zrobić z tym porządek. No Max Verstappen jechał tam, gdzie już też nie było miejsca. No jechał po zewnętrznej, jechał po tarce, jechał po trawie. Naprawdę tam ciężko jest dohamować w takiej sytuacji. Co zrobić z takim kierowcą, który przestrzeli zakręt? Ile powinien oddać? W jakim miejscu powinien oddać? A czy w trójce i w czwórce, dohamowując, miał wszystko pod kontrolą, czy trochę przestrzelił? Albo też w jedynce w pojedynku z Lewisem Hamiltonem. To są takie odcienie szarości, które zawsze pozostaną odcieniami szarości i tutaj chyba z tym nigdy nie dojdziemy do ładu. Natomiast organizatorzy wyścigu Mexico City odpowiedzieli Na tę sprawę z porządkowymi, z marszalami, którzy wbiegli na tor sprzątając części, a tam wyjeżdżał z alei serwisowej Liam Lawson. I teraz tak, Liam Lawson, no tam były podwójne żółte flagi. Co oznaczają podwójne żółte flagi? Podwójne żółte flagi oznaczają, że kierowca musi być przygotowany do natychmiastowego zatrzymania samochodu, ponieważ na torze mogą się znajdować ludzie. Taka jest istota podwójnych żółtych flag. I teraz odnoszą się do tego, że jeśli Liam Lawson tam wyjeżdżał, widział podwójne żółte flagi, to powinien być gotowy na to, że tam pojawią się ludzie, bo tak się mogło e, zdarzyć. Pojechał linią wyścigową, też nie uwzględniając tych odłamków, które znajdowały się na torze i generalnie odnoszą się do całej sytuacji, mówiąc o tym, że nie powinien być zaskoczony, ani nikt nie powinien być zaskoczony, skoro taka jest istota podwójnych żółtych flag. Myślę, że F I A jeszcze to będzie badać i zastanawiać się, co zrobić z tym w przyszłości. Natomiast pojawiły się też komentarze dotyczące tej wirtualnej neutralizacji pod koniec, że można się było bez niej obejść i nawet dostałem taki komentarz, że ponieważ próbuję to usprawiedliwić, to od razu łapka w dół. Słuchajcie, no jeśli jest taka procedura, że jeśli jest zagrożenie pożarem, to automatycznie musi być wdrożona wirtualna neutralizacja, no to taka jest procedura. Być może F I A musi się nad tym zastanowić, czy zawsze to jest potrzebne. Natomiast dyrektor wyścigu musi coś takiego e, zrobić i gdyby nie zrobił, a doszłoby do jakiejś tragedii, no to kto będzie obciążony? Dyrektor wyścigu. No i co w, te, co w takiej sytuacji jest ważniejsze? E, Bezpieczeństwo czy show dla widzów? No zawsze ja powiem, że bezpieczeństwo, widzowie pewnie różnie. Jedni powiedzą, że show, drudzy, że bezpieczeństwo, ale taka jest procedura i cześć i trzeba się z tym pogodzić. Rzeczywiście w tej sytuacji pewnie podwójne żółte flagi w, w tym miejscu by wystarczyły. No ale skoro tak sobie ustalili, że jeśli jest akcja gaśnicza, no to jest neutralizacja, no to tak sobie ustalili. I teraz można nad tym się zastanawiać i pomyśleć, czy to można jakoś w przyszłości zmienić, jeśli sytuacja tego nie wymusza. I tyle. I tutaj stawiam kropkę. Carlos Sainz. Dwa razy złamany limit prędkości w alei serwisowej. Co tam u licha się stało z Williamsem i z Carlosem Sainzem? Za pierwszym razem dwie dziesiąte kilometra na godzinę, niedużo. Za drugim razem prawie dziesięć kilometrów na godzinę. No to już jest bardzo dużo. Okazuje się, że w związku z uszkodzeniami obręczy doszło do uszkodzenia czujników odpowiadających też za kalibrowanie prędkości. No i, i tak się to <laughs> potoczyło dla Carlosa Sainza, więc czujniki znowu winne i yy, no to jest, myślę, ciekawy case też dla innych, ciekawy przykład, czy da się tego jakoś uniknąć w przyszłości, czy nie, czy co ewentualnie zrobić z tymi czujnikami, czy się posiłkować czymś innym. Myślę, że e, trudno to będzie zrobić i rzadko to się zdarza, ale być może w Williamsie się nad tym pochylą i w innych zespołach i postarają się wyciągnąć też z tego wnioski. A skoro o Williamsie, No to tak. Claire Williams powiedziała, że zastanawia się, co dalej zrobić ze swoim życiem, że szuka wyzwań i że ma taki pomysł, żeby pójść w politykę, bo e, jako posłanka mogłaby zrobić coś dobrego jeszcze w życiu. I dlatego nie wyklucza, że zajmie się właśnie polityką. Co jej z tego wyjdzie? Czy rzeczywiście zostanie? Nie mam <laughs> zielonego pojęcia, ale przekonamy się zapewne również niedługo. No i na koniec mam jeszcze, e, też uważam, że czekałem bardzo na tę wiadomość, przyznam szczerze, i wiem, że wiele, wielu z was zastanawiało się, co z tego wyjdzie, bo po padoku krążyła plotka, że dwa zespoły złamały limity budżetowe, jeden Aston Martin, złamanie nieznaczne, e, drugie podobno poważne. I jaki to jest zespół? I że być może McLaren, a może ktoś jeszcze inny, Ferrari, no ale że tam jest gruba sprawa i że jest znacznie gorzej niż w przypadku Red Bulla ostatnio. Proces sprawdzania tych limitów budżetowych zajął siedem miesięcy, jest trudny i to F I A podkreśla, że sprawdzanie tego jest trudne, bo też jest dużo odcieni szarości. Tego, co zespół jak może rozpisać, w co wliczyć, co się wlicza właśnie, co nie wlicza, jak potraktować, tak jak tam, nie wiem, jedzenie w stołówce, czy jedzenie w trakcie wyścigu. To są, czy krzesła, to są w stołówce, to są skomplikowane sprawy. Natomiast efekt tego jest taki, że tak, Aston Martin dopuścił się bardzo błahego wykroczenia, to znaczy przesłał dokumenty niepodpisane w odpowiednim terminie. E, wymagany podpis firmy audytorskiej uzyskali w najwcześniejszym możliwym terminie po trzydziestym pierwszym marca i to był piętnastego kwietnia i wszystko tam się zgadza. I to jest drobne uchybienie proceduralne. Natomiast jeżeli chodzi o ten drugi zespół, to uwaga, uwaga, nie ma uchybienia żadnego. Wszystkie inne zespoły są w ramach limitów budżetowych i nie popełniły tutaj żadnego wykroczenia, więc nie wiem, skąd się wzięły te plotki, kto je rozsiewał, ale przy okazji tego weekendu w Meksyku, no tam w padoku dochodziły informacje, że jest grubo i może być poważna afera. Nie ma żadnej afery. Natomiast jeszcze w sprawie tych kontrowersji, bo Mark Hughes o tym pisał w Motorsport Magazine, to chciałem powiedzieć, że przywołuje ostatni sezon w McLarenie Senny i Prosta, gdzie Senna w kwalifikacjach miał sekundę i siedem dziesiątych przewagi nad Prostem, no i to już świadczyło o tym, że tam coś jest nie tak i tam te silniki Hondy były odpowiednio podkręcone dla <laughs> Ayrtona Senny. A w sprawie Prosta to bardzo ciekawy serial o Proście na kanale Plus, może będzie niedługo dostępny gdzie indziej, ale fajna, bardzo ciekawa historia Prosta, jego rywalizacji z Senną, ale też właściwie życia osobistego Prosta, które bardzo wpływało na to, co dzieje się na torze, jak on podchodził do ścigania. Bardzo, bardzo dobry serial. Tłumaczenie A idź, no można by było zrobić tutaj troszeczkę więcej. Ale jeżeli szukacie czegoś ciekawego, to ten serial właśnie wam polecam. Słuchajcie, trzymajcie się, miłego weekendu. Jak zawsze będzie mi miło, jeśli zostawicie właśnie suba albo jakiś komentarz, co sądzicie o tych teoriach spiskowych w McLarenie. Czy Felipe Massa wygra proces albo w tym procesie, czy cokolwiek ugra, czyli A, czy odzyska tytuł, B, czy ewentualnie otrzyma jakieś e, odszkodowanie i czy Mercedes rzeczywiście wyciągnie wnioski, czy podoba wam się to, że właśnie potrafią stanąć i powiedzieć: hej, spartoliliśmy sprawę, powinniśmy zrobić to inaczej. Trzymajcie się, do zobaczenia w poniedziałek po weekendzie. Miłego weekendu i uważajcie na siebie w sprawie podróży oczywiście na, na groby, bo bywa niebezpiecznie na drogach. Bądźcie czujni, nie szalejcie. Mam nadzieję, że w komplecie widzimy się i słyszymy w poniedziałek.